Zakończyliśmy etap testów wewnętrznych Mevo. Zakończyliśmy go z sukcesem, bo udało nam się wykryć parę błędów, ale też wszystkie z nich zostały naprawione. Oznacza to, że przez ponad 3 tygodnie około 200 rowerów, tak elektryków, jak i klasycznych, jeździło po Trójmieście, innych gminach, które są partnerami tego projektu, a użytkownicy mogli zwracać uwagę zarówno na funkcjonalności samego pojazdu, jak i aplikacji. Natomiast z poziomu zarządzających projektem można było sprawdzać, czy jest zgodny ze specyfikacją, z tym, co zamawialiśmy w drodze zamówienia publicznego i czy w kwestii nadzoru wszystko działa tak, jak powinno. Ponieważ odpowiedzi na wszystkie te pytania były twierdzące, dzisiaj możemy rozpocząć kolejny etap. Tym razem jest to etap testów zewnętrznych. Już dziś ponad 1000 rowerów dostępnych jest dla mieszkańców metropolii na ulicach Trójmiasta i okolicznych miejscowości. Docelowo będzie ich 1500. Każdy może pobrać już dziś aplikację, czy to w systemie Android, czy iOS, na swój telefon i za jej pomocą korzystać z roweru Mevo. Żeby korzystać z tego roweru, należy podpiąć swoją kartę kredytową, ale nie dlatego, że etap testów jest płatny, bo rowery są bezpłatne i korzystanie z nich w etapie testowania również jest bezpłatne, ale dlatego, że wprowadziliśmy obowiązek odstawiania roweru do stacji, a jeśli ktoś tego nie uczyni, to niestety zostanie obciążony karą 10 zł. Kolejnym ograniczeniem, które jak sądzę nie będzie dolegliwe dla użytkowników, jest zakaz wyprowadzania rowerów poza strefę Mevo. To znaczy, jeśli używasz roweru, to tylko w tej strefie, w której Mevo funkcjonuje. Myślę, że to będzie kolejny owocny etap, kiedy dowiemy się jeszcze o ewentualnych koniecznościach korekt, wprowadzimy je i za kilka tygodni oficjalnie wystartujemy Mevo, co do którego jestem przekonana, że będzie bardzo użyteczne i bardzo lubiane przez naszych mieszkańców.